Znasz to uczucie, gdy ktoś mówi i od razu masz w głowie: wow, ten gość naprawdę wie, co mówi. I nawet gdy nie mówi on o niczym ciekawym, słucha ci się to z przyjemnością. Głos, pewność siebie, spokój, coś, co przyciąga uwagę. A teraz odwróćmy sytuację. Rozmawiasz z kimś, kto co chwilę przerywa, nie potrafi zebrać myśli, zbacza z tematu. Masz podczas rozmowy tylko jedną myśl. Boże, jak uciec od tej rozmowy? I najgorsze, że czasem to my jesteśmy tą osobą. Nie, żeby mi się to zdarzyło oczywiście. Właśnie to pokazuje siłę komunikacji. Często totalnie jej nie doceniamy, a to właśnie ona sprawia, jak jesteśmy postrzegani. Mówię to jako osoba, która większość życia miała z tym problem. Serio, byłem silnie aspołeczny, kompletnie nie potrafiłem zainteresować innych ludzi, ale w końcu zrozumiałem, co sprawia, że ludzie chcą słuchać. I właśnie tym się dziś podzielę. Proste sposoby na to, jak możesz poprawić swoją komunikację od razu. Przede wszystkim, dlaczego to ma tak duże znaczenie? Większość ludzi nawet nie zdaje sobie sprawy i nie myśli o komunikacji jako o umiejętności lub jako coś, co można poprawić. No bo przecież rozmawiamy od dziecka, jest to podstawowa umiejętność, ale to tak samo jak powiedzieć, że chodzisz od dziecka, a jednak biegacz olimpijski to troszeczkę inna liga. Tutaj warto nadmienić, komunikacja to mnożnik każdej innej umiejętności, którą masz. Możesz być genialnym programistą, inżynierem, lekarzem, projektantem, ale jeżeli nie potrafisz przekazać tego, co wiesz, w zrozumiały i interesujący sposób, ludzie po prostu przestają słuchać. Nie dlatego, że to, co mówisz, nie jest wartościowe, tylko dlatego, że nie umiesz tego sprzedać. Przegapione awanse, klienci, okazje, nowe znajomości, a nawet randki. Serio, widziałem to wiele razy, no i cóż, sam przez to przechodziłem. Mówiłem za szybko, plątałem się w myślach, w każdej przerwie wtrącałem jakby cisza była czymś złym. Ale w końcu zrozumiałem. To, jak mówisz, jest równie ważne, a czasem i ważniejsze niż co mówisz. Więc co tak naprawdę sprawia, że jesteśmy dobrymi komunikatorami? To nie jest kwestia bycia głośnym ani mówienia niskim radiowym głosem. Chodzi przede wszystkim o prezencję, czyli to, jak ludzie cię widzą, zrozumiałość, czyli czy inni rozumieją to, co chcesz przekazać, oraz kontakt z drugą osobą, czyli czy budujesz relacje z innymi. Co w takim razie zrobić, żeby poprawić swoją komunikację? Kojarzysz taką sytuację? Zadajesz komuś proste pytanie, a zamiast krótkiej, zwięzłej odpowiedzi dostajesz więc wydaje mi się, że... No właśnie, każdy z nas to zna. Zamiast świetnie ułożonej wypowiedzi wychodzi coś takiego. Co gorsza, każdego z nas to spotyka. To są właśnie zbędne przerwy językowe. To są takie trochę szumy w komunikacji, trochę takie zakłócenia w radiu, które bardzo zakłócają to, co chcemy przekazać. Powodują, że nie możemy przekazać tego, co chcemy powiedzieć. Dają one mózgowi chwilę na ogarnięcie myśli, przygotowanie tego, co chcę powiedzieć i szczerze, to jest absolutnie normalne.
Nie jesteśmy robotami, nie zawsze mamy gotowe zdania jak z TED Talka. Problem pojawia się wtedy, gdy tych przerw jest po prostu za dużo. Kiedy przesłaniają one to, co chcesz powiedzieć, ludzie przestają słuchać treści, a zaczynają słyszeć niepewność. Nie brzmisz jak ktoś pewny siebie, jakbyś był przekonany do tego, co mówisz i psują one odbiór, nawet jak mówisz mądre rzeczy. No dobrze, ale jak to poprawić? Mi pomogły dwie rzeczy, które naprawdę działają. Przede wszystkim zacznij je zauważać. Jest to trudne, jest wręcz bardzo trudne, ale kluczowe, żeby to poprawić. Wyciągnij telefon, nagraj siebie i przez 5 minut mów do mikrofonu bez przygotowania. Następnie odłóż nagranie i wróć do niego następnego dnia. Posłuchaj, przeanalizuj, ile przerw się pojawia. Usłyszysz każdą przerwę językową i wiem, jest to czasami trudne, ale jest to potrzebne do zauważenia problemu. Następnie, kiedy przeanalizujesz, ile razy to pojawia się w twojej mowie, zastąp to czymś potężniejszym. Pauza, spokój, cisza podczas mówienia to nie jest słabość, to pewność siebie. Rzutują one twojemu odbiorcy: hej, nie muszę się śpieszyć, wiem, co chcę powiedzieć, jestem spokojny. Nie myśl o ciszy jako przerwie, tylko jako świadomy znak, że kontrolujesz rozmowę. Nie boisz się przerwać, nie boisz się zastanowić. Ludzie to czują i słuchają o wiele uważniej. Pamiętaj, nie chodzi o to, żebyś teraz był perfekcyjny i wyeliminował wszystkie przerwy językowe. Nie analizuj każdej swojej pauzy. Chodzi tylko i wyłącznie o budowanie świadomości. A to z czasem zmienia się w nawyk. Każdy z nas zna tą sytuację. Siedzisz drugą godzinę na wykładzie lub w klasie. Prowadzący mówi cichym, monotonnym głosem. Czujesz, jak twoje problemy ze snem znikają, a jedynym ratunkiem jest brainrot na telefonie. I nawet gdyby opowiadał on o najciekawszej, najbardziej interesującej rzeczy na świecie, gdy mówi się o niej w sposób nudny i monotonny, po prostu nie da się na niej skupić na dłużej niż 5 minut. To, jak o czymś mówimy, kompletnie zmienia to, jak to odbieramy. Tempo, ton, energia w głosie to sposób na to, jak nie zanudzić słuchacza. Myśl o swoim głosie jak o muzyce lub o instrumencie. Nie słuchalibyśmy muzyki, która przez 3 minuty brzmi tak samo. Dlaczego więc mówimy w ten sposób? I nie chodzi tu o to, żeby być głośnym, irytującym człowiekiem. Chodzi tu o to, żeby pokazać, że obchodzi cię to, co mówisz. Jeżeli ty nie mówisz w sposób interesujący, nie brzmisz na zainteresowanego, dlaczego powinni zainteresować się tym ludzie, którzy cię słuchają? Podczas mówienia ma to ogromne znaczenie, no bo jeżeli opowiadasz o ważnych rzeczach tak samo jak o tym, co jadłeś wczoraj na obiad, to być może coś jest nie tak. Ostatnim sposobem na polepszenie swojej komunikacji jest skuteczne słuchanie. No i wiem, co sobie myślisz, cały czas gadam o tym, jak lepiej mówić, a ostatnia rzecz to słuchanie.
Ale po kolei. Nie chodzi mi tu o takie słuchanie, jakie z reguły robimy, kiedy podczas wypowiedzi drugiej osoby tak naprawdę układamy sobie w głowie to, co zaraz będziemy chcieli powiedzieć, kompletnie olewając to, co mówił nasz rozmówca. Chodzi mi tutaj o aktywne słuchanie, czyli takie, które sprawia, że druga osoba pomyśli sobie: kurde, ten człowiek naprawdę mnie rozumie. Często w skutecznej komunikacji nie chodzi o to, co mówimy, ale o to, żeby sprawić, żeby druga osoba czuła się wysłuchana. Na zawsze zapamiętam tę sytuację. Siedzieliśmy ze znajomym na imprezie i zaczęliśmy rozmawiać. Szybko zauważyłem, co sam mi zresztą powiedział, że ma duży problem w swoim związku. Nie wchodząc w szczegóły, bo nie o to tu chodzi, zacząłem zadawać pytania i interesować się tym, co naprawdę się stało. Zamiast od razu oferować pomoc, rozwiązania czy swoje uwagi, cały czas uważnie słuchałem, zwracałem uwagę na to, co mówi i zadawałem dodatkowe pytania. Po godzinnej rozmowie, w której, no szczerze mówiąc, nie powiedziałem za dużo, znajomy wstał i powiedział: kurde, ale dobrze mi się z tobą rozmawiało, jesteś zajebistym rozmówcą. <laughs> Co? Ale o co ci chodzi? Przecież ja tak naprawdę niewiele mówiłem. Wtedy zrozumiałem, co jest kolejnym ważnym składnikiem skutecznej komunikacji. Ludzie chcą być wysłuchani. Chcą mieć przestrzeń do mówienia. I kiedy naprawdę ich słuchasz, sprawiasz, że czują się zauważeni oraz buduje się głębsza więź. I co najdziwniejsze, stajesz się najbardziej charyzmatyczną osobą, pomimo tego, że tak naprawdę niewiele mówisz. Kiedy rozmawiasz z drugą osobą, nie wskakuj do rozmowy od razu, gdy skończy ona mówić. Poczekaj sekundę, spauzuj. Ta cisza mówi im: hej, jestem tu, żeby cię wysłuchać, jestem tu, żeby cię zrozumieć. To bardzo mała rzecz, ale ma naprawdę ogromne znaczenie. Kiedy zaczynasz mówić z czystością i pewnością siebie, ludzie zaczynają traktować cię inaczej. Często nawet zakładają, że wiesz, o czym mówisz, nawet jeśli sam jeszcze próbujesz to rozgryźć. Traktują cię poważnie w pracy, wypadasz lepiej na imprezach, czy radzisz sobie lepiej na randkach, zamiast opowiadać przez 30 minut o tym, jak masz mastera w lolu i dlaczego rozwija cię to jako człowieka. Nie, żeby mi się to zdarzyło. A najlepsza część? Każdy może to poprawić. To nie jest talent, to umiejętność, którą możesz zacząć trenować już dzisiaj. Kiedy chcesz pracować nad swoją karierą czy relacjami, zacznij od komunikacji.